Z miasta nie usunięto niczego prócz ludzi. W obawie przed skażeniem pozwolono im zabrać tylko niezbędny bagaż. Kilka dni po katastrofie na opuszczone miasto spadł deszcz, a z nim więcej radioaktywnego pyłu. Wkrótce ustalono zasięg zagrożenia radioaktywnego i w promieniu trzydziestu kilometrów od miejsca wybuchu wytyczono strefę zamkniętą dla ludzi. Skażona ziemia będzie bezpieczna dopiero za kilka tysięcy lat. Ostrzegawcze napisy nie odstraszają jednak zwierząt. Strefa spokoju przyciąga je jak magnes. To, co pozostało po ludziach, posłuży zwierzętom przez długie lata. Niedźwiedzie przychodzą tu co jakiś czas i zaglądają do opustoszałych budynków. Są bardzo ciekawskie, a w starych domach zawsze można znaleźć coś do zjedzenia. W tym na przykład są kocięta. Zostały same. Ich matka wyszła, by coś upolować. Niedźwiedź zwietrzył ich zapach i szuka jego źródła. Węch prowadzi go nieomylnie na górę, lecz maluchy miały szczęście. Na drodze był słoik z dżemem. Słodycz w porę odwróciła uwagę drapieżnika. Tym razem kociętom się upiekło. Niedźwiedź odszedł i w domu jest już bezpiecznie. Maluchy znów buszują. Tymczasem matka, nie wiedząc, co grozi jej dzieciom, szuka okazji do polowania. Ptaki z Czarnobyla są mniej napromieniowane niż zwierzęta lądowe. Jednak jeden z ich gatunków uległ po katastrofie mutacji. Niektórym sowom wyrosły na szyi białe pióra zamiast rudych. Jednak takie upierzenie było chyba nieatrakcyjne dla innych osobników, bo mutanty wymarły.
Inne mutacje także były krótkotrwałe. Takie osobniki są zwykle słabsze i szybciej padają łupem drapieżników. W strefie Czarnobyla mogą przetrwać zwierzęta najlepiej przystosowane do takich warunków. Trudno uwierzyć, że w miejscu katastrofy jądrowej żyje i poluje kot wśród bujnej zieleni. Odrodzenie się przyrody w Czarnobylu było czymś nieoczekiwanym. Ekolodzy uznali to za tryumf natury nad niszczycielską siłą człowieka. Gdy kotka jest poza domem, kocięta próbują swych sił w konfrontacji z otoczeniem. To ich pierwsze samodzielne kroki poza bezpiecznym schronieniem. Są żądne przygód, ale nie mają jednak niezbędnego doświadczenia. Nie potrafią jeszcze samodzielnie polować. Będzie dobrze, gdy uda im się przeżyć. Ich matka przetrwała tylko dlatego, że wie, gdzie znaleźć pożywienie i jak ustrzec się przed niebezpieczeństwem. Z powodzeniem poluje w pomieszczeniach, dlatego zagląda do opuszczonych budynków, w których mieściła się szkoła. Wśród gruzu i porzuconych przedmiotów leżą maski przeciwgazowe. To, co pozostało po ludziach, z biegiem lat niszczeje. Nic nie powstrzyma tego procesu. Każdy przedmiot jest jak kadr z ludzkiego życia zatrzymany w czasie. Kocięta oddalają się od bezpiecznego domu. Choć trzymają się razem, bez matki nie unikną czyhających niebezpieczeństw. Matka nadal nie wie, co grozi ciekawskim maluchom. Jest zajęta tropieniem myszy w dawnej szkole. Z Prypeci ewakuowano w pośpiechu setki uczniów. Zostawili po sobie zabawki i książki. Kotka przemierza kolejne sale w poszukiwaniu gryzoni. W opuszczonych pomieszczeniach jest wiele zakamarków, w których mogły się zagnieździć.
Tymczasem kocięta są coraz dalej od domu, stając się łatwym łupem dla drapieżników. Nie tych, które polują na ziemi, lecz tych, które obserwują je z góry. Ptaki drapieżne z powodzeniem polują w tej okolicy. Do wyboru mają mnóstwo drobnych ssaków. Mały kot to łatwy łup. Gdy jedno z kociąt ginie w szponach ptaka, ich matka właśnie zabija swoją zdobycz. Posiłek z małego węża zregeneruje jej siły i dostarczy kolejnej dawki promieniowania. Po udanym polowaniu kotka wraca do domu, by zająć się dziećmi. Odkrywa jednak coś niepokojącego. W pobliżu chaty czai się intruz. Samotny wilk dotarł do wsi i zaczął węszyć. Wilki są ostrożne i rzadko podchodzą blisko ludzkich osiedli. Ten samotnik uznał jednak, że znajdzie tu schronienie przed miejscowymi watachami. Kotka podejmuje dramatyczną grę w chowanego. Zna dobrze swoje terytorium. Uprzedza każdy krok wilka. Musi pierwsza odnaleźć kocięta. Nie będzie mogła długo trzymać wilka za drzwiami. Jest uparty i wkrótce wdziera się do środka.
Jeśli kocięta pozostaną na górze, nie będzie mógł ich dosięgnąć. Kocia mama pokazuje, co mają robić i zachowuje czujność. Kiedy jest z nimi, mają szansę przeżyć. W końcu wilk daje za wygraną. Tu jednak mu się spodobało. Teraz musi znaleźć sobie towarzyszkę życia. Na razie odszedł, ale wróci niemal na pewno. Przybycie wilka oznacza, że koty muszą